Tak, wstaje dzień. Jeszcze w tym odcinku wrócimy do domku. I będę na razie na dzisiaj kończył. Tak, zrobimy sobie drzwi. O, widzimy pająka. Zrobimy sobie drzwi tak dla bezpieczeństwa, bo jakoś nie wierzę temu miejscu. Nawet fajnie to wyszło. Fajne te schodki. Tak, żelazo później właśnie w następnym odcinku postaram się właśnie z wami wybrać się po to żelazo. Mam nadzieję, że już nie będzie tam szkieletów. Jeżeli jest tam spawner, to my go znajdziemy. Wejdziemy tam po prostu na, tak powiem, na pełnej. Wrąbiemy się tam i tyle. Zaczniemy rozpieprzać wszystko, co się rusza, bo to nas rozpieprzy, no trudno. Zostawimy wszystkie potrzebne rzeczy na zewnątrz, weźmiemy tylko kilofy, jakiś mieczyk sobie zrobimy. No i ewentualnie kamienia trochę weźmiemy, coś do jedzenia. Pewnie pochodnie parę, no i pójdziemy na wojnę. Tak, a teraz niech wreszcie te zombie zaczną się jarać nade mną. Jakoś nie przywykłem do uciekania przed zombiakami, bo przed creeperami już tak, ale nie zombiakami. Tak. I co? Dziwne, dobra, idziemy. O, creeper! Ła! Spieprzaj ode mnie. Mógłbym rzec spieprzaj dziadu, ale ty dziadem nie jesteś. No, tam drugi, bo crap. Oh, crap. Dobra. Mam pomysł, że musimy mieć chwilę, żeby go zrealizować. No, już nawet nie potrzebuję tej chwili. Tak, tu byłem, tu znalazłem te dynie na tej zimowej. O kurde! Tak. Wpadnij tam! Nie wyłaź! Poszła! Masz tam skoczyć! To wiem, to trochę taka zabawa w kotka i myszkę, ale w tym szaleństwie jest metoda, mówię wam. Tak, zaraz ja tam wpadnę i będę miał. O. Jak jesteśmy wyżej od creepera, to on się nie aktywuje. Ty, jaki on jest mądry!
Widzicie? Nie aktywuje się. Ale próbuje do nas wejść. O, widzicie? Nie aktywuje się. Chociaż ja w to jeszcze tak nie jestem w 100% pewny i w to nie wierzę do końca, ale ufam swojej intuicji po prostu. No zmiecie chyba. Okej. Tu coś tu mamy. Jakaś dziwna jaskinia. Ale pusta. Tak, kurka sobie popyla. Chodź, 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 chodź. Chodź tu. No i traf taką kurę, kurde. Patrz. O, dobra. Da nam dwa piórka. A my w każdym bądź razie wracamy do domu. I tam zakończymy ten odcinek. Mam nadzieję, że tu żadnego creepera już nie ma. I mam nadzieję, że w moim domu jest spokojnie w miarę. Nie ma kolejnej imprezki. Ale lagi. Jak nigdy. No dobra. No czasami. Okej. W każdym bądź razie jesteśmy prawie w domu. Tu jest nasz balkon, pod którym trzeba oświetlenie zamontować, ponieważ będą nam się tu respić creepery. W najlepszym wypadku coś innego. No i to było na tyle, ludzie. Na ten odcinek bynajmniej. Tak więc oceniajcie, komentujcie, subskrybujcie. I co tam jeszcze chcecie? No kurde. A ja będę planował, jak zdobyć tamtą jaskinię, żeby nie ponieść większych obrażeń i może spróbujemy odbić nasz monster spawner i na tą naszą szopę. Tak więc do zobaczenia. Znaczy mógłbym rzec.